W dzisiejszym słowie są zawarte trzy ważne prawdy życia duchowego, o których mówi Chrystus. Pierwsza to słowa: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Co znaczą te słowa? Czy Bóg się ukrywa? Czy Bóg zakrywa się przed mądrymi? Bóg przed nikim się nie ukrywa, każdemu chce dać się poznać, ale ci mądrzy, roztropni, o których tu jest mowa w Ewangelii, to ludzie pyszni, bo pycha zawsze zamyka, a pokora otwiera. Kiedy przychodzimy do Boga pokornym sercem, uniżeni, skromni, mali, Bóg się będzie objawiać i taki człowiek jest w stanie przyjąć objawienie Boże, natchnienia Boże. Taki człowiek o pokornym sercu jest w stanie usłyszeć i przyjąć łaski od Pana. I przeciwnie, kto ma serce pyszne, wyniosłe, jest pewny siebie, czuje się mądry i silny, taki człowiek nie przyjmie Bożych łask. Jak mówi Słowo Boże, Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym zaś daje łaskę. I tego uczy nas dzisiaj Chrystus, kiedy mówi: zakryłeś to przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś prostaczkom. Dosłownie tekst grecki mówi: a objawiłeś małoletnim, objawiłeś to dzieciom. Bóg chce, byśmy jak dzieci do Niego się zwracali w modlitwie, jak dzieci zadawali Mu pytania, prosili o radę, o pomoc i w postawie dziecięctwa Bożego jednoczyli nasze dusze z Nim, który jest naszym Ojcem. Ta postawa dziecięctwa jest konieczna, dlatego też Chrystus powiedział: jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Widzisz więc, że postawa dziecięctwa Bożego jest konieczna do tego, by być uczniem Jezusa, by przyjąć Jego Słowo, by wzrastać w Królestwie Bożym. Druga prawda, o której mówi dzisiaj Jezus, zawarta jest w słowach: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Dosłownie, a ja dam wam odpocząć, mówi oryginał grecki. Przychodzi czasami nam taka pokusa, gdy jesteśmy obciążeni, umęczeni, utrudzeni, by od razu odpocząć, położyć się, dać sobie spokój. A Jezus mówi właśnie nie, gdy tacy jesteście, tak się czujecie, przyjdźcie do mnie wszyscy.
Chce Pan nam przez to powiedzieć, kiedy się tak czujesz, że już ci brakuje sił, czujesz się przygnieciony jakimś ciężarem, krzyżem, cierpieniem, czujesz się utrudzony, umęczony, wszystko wydaje się przerastać człowieka. Jezus mówi właśnie wtedy zdobądź się na jeszcze dodatkowy wysiłek. Mówi: przyjdźcie do mnie. Te słowa przyjdźcie wyrażają pewien trud, że mamy się wysilić na modlitwę. Może właśnie wtedy wziąć do ręki różaniec, Pismo Święte, uklęknąć do rozmowy z Bogiem, czy przyjść na adorację do Kościoła lub mszę świętą nade wszystko. To jest właśnie to przyjście do Jezusa, który leczy złamanych na duchu, opatruje nasze rany, który pociesza, który umacnia utrudzonych i obciążonych, bo tylko On przemienia nasze dusze, uświęca je. Tylko On może dotrzeć do duszy. On daje ukojenie duszom waszym, On daje ten wewnętrzny, duchowy odpoczynek, który odradza człowieka, umacnia i potem możesz wrócić do swoich obowiązków, ale z innym sercem napełnionym Bożą siłą. Trzecia prawda przedstawiona jest dziś w słowach: weźcie moje jarzmo na siebie, mówi Chrystus. Często zastanawiamy się, o co tu chodzi. Co jest tym jarzmem? Biblijne jarzmo to symbol Bożego Słowa. To symbol Bożych wymagań. Poprzez jarzmo rozumie się w Biblii prawo Boże, które człowiek ma przyjąć, wziąć na swoje plecy i iść z nim przez życie. Dosłownie jarzmo w czasach Jezusa oznaczało zakrzywioną drewnianą belkę, która była nakładana parze wołów, które orały pole. To jarzmo, ta zakrzywiona drewniana belka łączyła woły, do niej były dołączone sznury, liny i te woły połączone razem tym jarzmem orały pole, pracowały. Chrystus, gdy mówi: weźcie moje jarzmo, chce nas zachęcić do tego: weźcie moje wymagania, weźcie moją Ewangelię, a jarzmo moje jest łagodne, jarzmo moje jest przyjemne, jest dopasowane do każdego człowieka.
W tym jest ukryty pewien głębszy sens, bo to Chrystus pierwszy wziął to jarzmo, wziął je na swoje plecy, wypełnił Słowo Boże co do joty, wypełnił Ewangelię i gdy mówi: weźcie moje jarzmo, to zaprasza Ciebie, pójdź ze mną, idź przy moim boku, niosąc to wspólne jarzmo. Idź przy moim boku, zaprasza Chrystus każdego z nas i chce nam powiedzieć, jeśli pójdziesz ze mną razem, niosąc to jarzmo na plecach Ewangelii, zobaczysz, że Ci pomogę, że ono jest dopasowane do Twoich możliwości, jest łagodne, jest przyjemne, że razem z Nim dasz radę. Razem z Jezusem, gdy pójdziesz przy Jego boku, niosąc to jarzmo na swoich ramionach, nie okaże się ono wtedy ciężarem, jeśli będziesz je nieść razem z Jezusem Chrystusem. On każdemu z nas przygotował inne jarzmo, ale dopasowane do naszych możliwości, zdolności, sił, bo każdy jest prowadzony drogą indywidualną. Jarzmo, które Bóg nam daje, dla każdego jest dopasowane, tak byśmy razem z Jezusem, idąc przez życie i prosząc Go o pomoc, o siły, idąc przy Jego boku, niosąc to jarzmo, mogli doświadczyć, że jest ono łagodne, jak powiedział Pan, a Jego brzemię lekkie. Kiedy idziesz razem z Jezusem i prosisz Go o pomoc, pomóż mi, sam ja nie dam rady, ale z Twoją pomocą, Chryste, mogę iść dalej, bo Ty idziesz obok mnie. Poczuj się więc dziś wezwany i zaproszony, by wziąć jarzmo Chrystusa, by brać je na każdy dzień, Jego Ewangelię, by iść razem z Jezusem w jednym zaprzęgu, by iść i Go prosić o siłę, by Go naśladować, by uczyć się od Niego, do czego Pan dziś nas zaprasza. Uczcie się ode mnie, uczmy się od Niego, jak On pierwszy niesie to jarzmo, jak On pierwszy aż po krzyż je wypełnił. Patrząc na Chrystusa, ucząc się od Niego, czerpiąc od Niego siłę w modlitwie, będziemy w stanie to jarzmo unieść i donieść do kresu naszego życia. Niech więc dzisiejsza Ewangelia umocni Cię w postawie dziecięctwa Bożego, by pokornym sercem przyjmować Słowo Boże, miłość Boga. Niech to Słowo zachęci Cię dziś, by przychodzić do Jezusa, gdy jesteś utrudzony i obciążony, On da Ci odpocząć. Niech to Słowo też wezwie Cię, by iść obok Jezusa, niosąc jarzmo Ewangelii, a gdy je będziesz nieść z Nim, obok Niego, doświadczysz, że ono jest łagodne, dopasowane i nie jest ciężkie, bo Chrystus da siłę i moc, by iść razem, bez oglądania się wstecz, a z Jego pomocą każdy uniesie swoje jarzmo. Amen.